Shorty so I she bought a pill, now she call it super life. Yeah. Shorty so I she bought a pill, now she call it super.
Dobra, siemano, ja jestem Patryk. Dzisiaj pokażemy Wam naszą nową maszynę. Raczej nie taką nową, bo w sumie już go dawno kupiliśmy, ale skończyliśmy projekt we współpracy z M cztery H Garage, czyli z Bartkiem, którego serdecznie pozdrawiamy. Tutaj gdzieś odnośnik będzie pewnie do jego kanału i do jego filmiku i do jego mediów. Dobra, mam tutaj Mustanga pięć zero G T, dwa tysiące dwudziesty rocznik. Kupiliśmy go w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale tak to jest, jak w Europie się kupuje amerykańskie auto, że ciężko dostać ten sam rocznik w tym roku, co się go kupuje po prostu. No, nałożona została folia full print, przyciemnione lampy, dystanse po dwa przecinek dwa milimetra na każdą stronę, tak żeby wszystko było legalnie, przyciemnione szyby też legalnie. I lotka od Shelby G T pięćset. Przyciąga naprawdę mega uwagę. Jest dostępny w naszej wypożyczalni Dreams, e, czyli każdy może nim sobie polatać. I myślę, że więcej opowiem Wam zaraz, jak wsiądziemy, odpalimy jakieś przebitki i zobaczycie. No to widzimy się za chwilę. Mycie auta z pianą to jest inny level mycia w ogóle, pa jak wchodzi w luz, nie? A jakbyś miał ceramikę jakąś włożoną, nie? Kurde, dałem mu na normalnym wydechu, na normalnym trybie wydechu, na zamkniętych klapach, no to aż tak dobrze nie brzmi, ale seria tak brzmi, że nic dodać, nic ująć moim zdaniem.
Seem like they will do everything to feel a bit alive.
Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to
Call it super life.
Call me up, I do what you want. So we get high.
Podoba się?
No.
Na filmiku będziecie, okej? <laughs> Siemano. Nie, no to robi roboty, zwłaszcza na dzieciach, nie? Na dzieciakach tu największy uśmiech tam wywołuje, a tu jest taki zarybisty, ja to lubię, kurde, jak dzieciaki się cieszą właśnie. No dobra, kończymy materiał, bo pogoda troszeczkę zrypała nam, mieliśmy zrobić sto dwieście, ale kurde daleko do niemieckiej autostrady, a tam jeszcze pada. No i w sumie macie zero sto u Bartka na kanale, nie? Jak coś, to zapraszam do subskrypcji, jak chcecie więcej takich materiałów. Eee, I na pewno więcej projektów, no nie? Coś tam jakiegoś luźnego jeszcze mam nadzieję z Mustangiem nagramy. Eee, I obserwujcie na pewno na e, Instagramie nasze konta. Eee, no i tutaj subskrypcja.